Drodzy Państwo, czytać, dużo czytać, ale komu jak komu, ale Wam nie muszę tego powtarzać, skoro to oglądacie. Profesor Ryszard Koziołek, chciałem powiedzieć, jest moim i Państwa gościem, ale to de facto my jesteśmy gośćmi u pana profesora dzisiaj. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie Adamie, miło mi gościć w rektoracie Uniwersytetu Śląskiego.
Panie profesorze, wynotowałem sobie pewne rzeczy i czy rzeczywiście jest tak, że żyjemy w czasach, kiedy mamy nadmiar publikacji i niedostatek czytelników?
Wszyscy się na to skarżyli od niepamiętnych czasów, ale nigdy tyle nie pisaliśmy, co w ostatnich dekadach. Przejście na pisanie elektroniczne i łatwość komunikacji sprawiła, że nigdy w historii świata nie pisaliśmy tak dużo i nie mam na myśli wyłącznie książek papierowych, bo też literatury nie należy szukać dzisiaj tylko w książkach, ale w rozmaitych formach pisma, zwłaszcza pisma elektronicznego.
Skoro już jesteśmy przy czasach, w których żyjemy, to jest pan zwolennikiem tezy, że jednak sztuczna inteligencja będzie pisała książki takie, które będzie można porównać do wielkich arcydzieł, czy jednak będą to książki po prostu napisane, ale nie będą niczego z nami robiły, z naszą głową?
Nie, to o to się nie obawiam, dlatego że najlepsze książki w historii literatury światowej są oparte na unikalnym, jednostkowym doświadczeniu człowieka. Na radości, na krzywdzie, na popapranym życiu, na ekstazach i depresjach, na czymś, co jest zagadką, ponieważ dotyczy zarówno jednostkowego doświadczenia, jak i uświadomionego doświadczenia. I wielcy pisarze dla tego swojego bardzo osobistego, bardzo indywidualnego spojrzenia i przeżycia znajdują jeszcze specyficzny, idiomatyczny język. Sztuczna inteligencja jest potężnym wynalazkiem o właściwie nieprzewidywalnych konsekwencjach i myślę, że ona stanowi istotne zagrożenie dla prozy gatunkowej. Dlatego, że ona będzie się uczyć z najlepiej napisanych fabuł, bo to myślę jest główne zagrożenie, chociaż z wierszami myślę też sobie będzie radziła nieźle, i będzie się starała w sposób najbardziej racjonalny wykombinować, czyli wybrać najlepsze elementy z istniejących rozwiązań, na przykład fabularnych czy narracyjnych, żeby stworzyć coś, co będzie wypadkową istniejących tekstów. Nie sądzę, że ona stworzy coś, a przynajmniej w dającym się pomyśleć czasie, coś absolutnie wyjątkowego i unikalnego. Ale jeśli będziemy chcieli dostać dobrze napisane opowiadanie czy powieść, kryminał, horror, to sztuczna inteligencja może z czasem rywalizować z rzemieślnikami słowa.
A jak według pana wpłynie to na nasz rynek wydawniczy? To znaczy wydawcy będą musieli się jakoś zabezpieczyć przed propozycjami wydawniczymi nadsyłanymi na skrzynkę, żeby rozpoznać, że nie jest to napisane przez człowieka, tylko przez sztuczną inteligencję, czy dla nich będzie to obojętne, bo przecież liczy się to, żeby Excel był na zielono?
Myślę, że tak. Dlatego, że inteligencja sztuczna sama raczej nie wyśle i nie zawrze umowy wydawniczej. Myślę, że to, co już obserwujemy, zwłaszcza w takiej dziedzinie szeroko rozumianego copywritingu, to już są w dużej mierze produkty wspierane sztuczną inteligencją. To nie jest żadną tajemnicą, że firmy wykupują swoim pracownikom z działów promocyjnych, z działów reklamowych, działów copywritingu dostęp do tych urządzeń, czyli generatorów sztucznej inteligencji, po to, żeby wspomagały swoich pracowników, wyszukując najlepsze formuły reklamowe, promocyjne i tak dalej. I to się już dzieje. Ja już mam na swoim koncie pierwszą próbę z moimi studentami, którym zadałem pracę roczną, nie tylko pozwalając, a nawet rekomendując wykorzystanie GPT. No i efekty są interesujące. To nie są zachwycające prace, ale muszę powiedzieć, że zasadnicza większość zasługuje przynajmniej na ocenę dostateczną. Czyli inaczej mówiąc, sztuczna inteligencja na tym poziomie podstawowym, czyli wolnego dostępu, a powiedzmy, że on ma dość skromne możliwości, dostałaby u mnie trójkę.
To jest, wydaje mi się, też niebezpieczne na tyle, że nawet osoby bardzo dużo czytające no, nie będą miały szans ze sztuczną inteligencją, bo ona może sobie zasysać absolutnie ze wszystkiego. Nie jesteśmy w stanie wystartować w tym wyścigu.
Jeśli chodzi o aspekt ilościowy i kombinatoryczny, to ma pan rację, ale biorąc pod uwagę, że modelem sztucznej inteligencji jest gramatyka generatywna, czyli taki rodzaj pewnego użytkownika języka, którego byśmy nazwali modelowym, takim, który po prostu zna reguły gramatyczne i słownik w pewnym określonym zakresie i umie go poprawnie używać. Większość z nas robi to nieświadomie, po prostu ucząc się języka, którym mówimy na co dzień. Natomiast ten gramatyka generatywna na tym polega. I z inteligencją jest trochę, ze sztuczną inteligencją jest trochę podobnie. To znaczy ona będzie tworzyła formy poprawne, czasem doskonałe. To chyba jest przerażające w tych efektach pracy sztucznej inteligencji, że ona generalnie nie robi błędów. Znaczy robi błędy rzeczowe, myli się, ale to są w zasadniczej większości porządnie napisane zdania, także interpunkcyjnie. I to jest ta pierwsza różnica, która się rzuca w oczy, jak pan dostanie pracę studenta, czy nawet rękopis pisarza, to on nigdy nie jest tak dobry, jak to, co dostaniemy wyplute, czy wyprodukowane, wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Więc ja się nie obawiam o prozę i sztukę generalnie naprawdę inwencyjną, naprawdę nowatorską. Ta moim zdaniem pozostanie domeną człowieka. Natomiast nie tyle się obawiam, co zakładam, że sztuczna inteligencja stanie się partnerem w pracy bardzo wielu, bardzo wielu dyscyplin, między innymi pisania, zwłaszcza kiedy gonią nas terminy.
Tak. Panie profesorze, pisze pan w książce, że Olga Tokarczuk przewidziała potrzeby czytelników lepiej niż literaturoznawcy. To jest taki kamyczek wrzucony też do swojego ogródka?
No pewnie, że tak, no bo my literaturoznawcy często się mądrzymy, że wiemy, co jest dobre, co złe, co jest nowoczesne, co jest anachroniczne. Wydajemy rozmaite wyroki, zwłaszcza jeśli naszą rolą jest krytyka bieżąca. Ja raczej parałem się przez długi czas historią literatury, więc moi pisarze byli martwi w większości, więc nie było tego ryzyka. Ale w przypadku Olgi Tokarczuk pamiętam dobrze lata 90., kiedy obok zachwytów czytelniczych pojawiły się zgryźliwe i kąśliwe uwagi krytyków, moich kolegów, koleżanek między innymi. Ja sam też nie byłem początkowo wielkim entuzjastą, bo wydawało mi się, że ta świeżo odzyskana wolność po 89 roku i wejście na rynek kapitalistyczny i zachłyśnięcie się tą zachodnią nowoczesnością, to są wielkie tematy. Czyli czekaliśmy na powieść, która nam opowie o człowieku, który zderza się z tym wielkim, otwartym, dzikim, ale fascynującym światem późnego kapitalizmu, późnej demokracji, do której tęskniliśmy przez cały PRL. A tymczasem pojawiła się pisarka, która naszą uwagę kierowała w stronę mitów, kobiecości, ekologicznego feminizmu, troski o inne istnienia, nie tylko człowieka. I to się nam wydawało takie, no właśnie, takie jakby spóźniony Schulz, jakieś zrewitalizowane fantasy. Nie rozumieliśmy, że wybitni pisarze mają tę nieprawdopodobną zdolność prorokowania. Nie dlatego, żeby chcieli, tylko że coś wyczuwają, że w rzeczywistości są jakieś fluidy i prądy, które dla większości są jeszcze niewidoczne, a dla nich już zapowiadają tematy, które staną się dla nas o wiele bardziej palące. Czyli Tokarczuk nas ostrzegała, uważajcie, bo to się źle skończy. To się skończy degradacją środowiska, to się skończy nierównościami społecznymi, to się skończy problemami z dziećmi, potrzebą pogłębionej refleksji na temat natury. No i miał rację.
Panie profesorze, pytanie być może naiwne, ale to jako pytający mam prawo zadawać różne pytania. Co sprawia, że niektóre książki działają przez dziesięciolecia, przez kilkaset lat, Lalka, Don Kichot i tak dalej, a niektóre po prostu lądują na śmietniku historii? Jaka jest reguła i czy jest jakakolwiek?
Jak ja bym wiedział, o to widzimy, że nagranie jest na żywo, a nie sztuczna inteligencja go wyprodukowała.
Gdybym ja to wiedział, gdybym znał odpowiedź na to pytanie, to po pierwsze sam bym spróbował to zrobić, czyli napisać coś, co nazywamy arcydziełem, albo bym doradzał skwapliwie żyjącym pisarzom, którzy chcieliby albo mogliby w ten sposób zostać na długie lata w historii. To jest zagadka arcydzieł, która właściwie wymaga, albo inaczej, ona jest potwierdzana w każdym nowym pokoleniu czytelników. Bo na przykład, jeśli czytamy, skoro jesteśmy przy Oldze Tokarczuk, jeśli czytamy Empuzjon i w tym Empuzjonie pojawia się Tomasz Mann i Czarodziejska Góra, między innymi pośród wielu innych tekstów. To znaczy, że pisarka niezwykle popularna, najlepiej dzisiaj i sprzedająca się, i szanowana, i uznana spośród polskich pisarzy i pisarek, nawiązuje dialog z Tomaszem Mannem i z Czarodziejską Górą, to ona tym samym mówi nam, słuchajcie, to jest ważne, ta książka jest znowu ważna, ona powstała ponad 100 lat temu, ale tematy, problemy, z którymi mierzy się Tomasz Mann, one są dla nas też interesujące. Zwróćcie na to uwagę. Zwróćcie uwagę na moją książkę, ale zwróćcie uwagę też na książkę, z którą moja powieść prowadzi dialog. Czyli inaczej mówiąc, każda epoka mówi klasyce sprawdzam. I to jest fair, to jest uczciwe. Z jednej strony można powiedzieć, oni są w spisie lektur, w związku z tym akurat Tomasza Manna nie ma, w związku z tym szkoła dba o to, żeby ta klasyka była klasyką. Ale my mówimy o tekstach, które żyją bez względu na to, czy są wśród lektur szkolnych, czy nie. Teatr jest bardzo dobrym sprawdzianem trwałości klasyki, bo chyba teatr dzisiaj ma najważniejszą funkcję tego rewitalizowania starych tekstów i sprawdzania, czy one dalej działają. Prawda? Jeśli w teatrze patrzymy na Dziady na przykład, choćby Mai Kleczewskiej, prawda, świeże, ciągle i głośne, czy patrzymy na kolejną inscenizację Hamleta czy Macbetha, to znaczy, że twórcy i widzowie mówią tak, Szekspir w dalszym ciągu w sposób doskonały, a czasem bezkonkurencyjny, wypowiada pewne myśli, refleksje, prawdy o człowieku i świecie, które pasują do naszego czasu. Ja sobie to nazywam takim zabiegiem czy takim zdarzeniem, że ta literatura wyrywa się z objęć historii. Każda współczesność trzyma nas ciasno w swoich objęciach, swoim kontekstem, swoimi sprawami, swoim językiem. Te wielkie teksty, one się wyrwały z tych objęć i zamiast tam siedzieć, tak jak wszystko, co było żywe, a teraz jest martwe i należy do swojego czasu, to ta literatura, czy szerzej mówiąc sztuka, wędruje z kolejnymi pokoleniami i jakby pakuje się nam do współczesności. I jakby mówiąc, ja też mam coś do powiedzenia. I my mając do wyboru naszych pisarzy, nasz język, przecież często radykalnie inny od tego języka z przeszłości, słuchamy tego I potwierdzamy to. Mówimy tak. Zdanie, życie jest opowieścią wariata pełną wrzasku i wściekłości, ciągle, ciągle ma moc. Ciągle chcę tego użyć, żeby wypowiedzieć pewien rodzaj wizji szalonego, pełnego zgiełku i nieporządku świata.
Wywołał pan temat lektur szkolnych, więc pytanie, czy jest pan liberałem czy konserwatystą, jeżeli chodzi o grzebanie przy tej liście, bo pisze pan w książce, że ze szkoły powinniśmy wynieść wyobraźnię i wrażliwość. I to jest teza na potwierdzenie faktu, że jednak te rzeczy, które być może nie przetrwają tej próby czasu, trzeba wymienić na coś, co młodzież, mówiąc kolokwialnie, bierze?
Jestem konserwatywnym rebeliantem. To znaczy jestem za tym, żeby pewne teksty, dyskutujemy oczywiście i powinniśmy dyskutować, jaki to powinien być zestaw tych tekstów, ale jednak jestem za tym, żeby pewne teksty, które właśnie poddamy temu sprawdzeniu, o którym pan mówi, które wędrują z nami z przeszłości, uznajemy, że one ciągle są ważne, były obecne w spisie lektur. Marudzenie, że to jest inny język, że ludzie tam inaczej są ubrani, co innego jedzą i nie mają bawełny i komputerów, mnie nie przekonuje. Natomiast jestem wielkim zwolennikiem majstrowania przy tych tekstach, to znaczy stawiania im innych pytań niż stawiali im ich czytelnicy, czy nawet pokolenia wcześniejsze. No, w związku z tym jestem może pewnie już jednym z nielicznych, którzy optują za tym, że w pustyni w puszczy powinno być w spisach lektur szkolnych, ale właśnie po to, żebyśmy się uczyli, co to jest tekst rasistowski, z czego wynika kolonializm, dlaczego mamy dzisiaj wojny z fundamentalnym islamem i że Sienkiewicz opisał nam pierwsze państwo islamskie, które powstało w latach 80. XIX wieku, bo jak to usuniemy, no to pozbawimy się możliwości i wiedzy, i pewnego rodzaju przeżycia, które czasem bywa przyjemne, ale nie powinno być powodem do dumy, bo jeśli patrzymy na scenę, w której biały chłopak jedzie na słoniu, a czarny idzie pieszo obok, to powinniśmy zapytać, czy potrafimy sobie wyobrazić sytuację odwrotną, a jeśli w XIX wieku nie potrafimy sobie wyobrazić, to dlaczego? I tak dalej, i tak dalej. Wartość tekstu tego typu, jak powieść Sienkiewicza, sprawia, że my potrafimy postawić pewne pytania, które są pytaniem do tekstu, ale tak naprawdę są pytaniem o nasz świat.
To wywołał pan trochę moje kolejne pytanie, bo chciałem dopytać o to, czy powinniśmy Padło to słowo majstrować przy treści lektur. Też pan tutaj pisze, że nie możemy wymagać od książek, które zostały napisane 100 czy więcej lat temu, żeby pasowały do naszej obecnej rzeczywistości, czyli to cenzurowanie, wyrzucanie pewnych niewygodnych spraw, które nie pasują do otaczającego nas świata, to rozumiem, że to nie jest dobra droga.
No moim zdaniem nie. Ja jestem zawsze za ćwiczeniem się w krytycznym myśleniu. Powinniśmy mieć teksty, które z jednej strony pokazują nam świat taki, jaki chcielibyśmy, żeby był, bo w literaturze i w sztuce jest ten element powinno, prawda? Jaki świat powinien, krytyka i pewien projekt pozytywny. Więc chciałbym, żeby dzieci i młodzież czytały książki, które mówią o naszym świecie i mówią o tym świecie, jak sobie go w sposób pozytywny wyobrażamy. Szacunek, tolerancja dla odmienności, uważna obserwacja natury, minimalizowanie okrucieństwa i cierpienia innych istot. To wszystko powinno być wpisane także w porządek lektur szkolnych, ale nie pozbywałbym się tych książek, które są dobrze napisane, czyli dają nam obraz stylu, fabuły, budowania postaci, który można podziwiać i które budzą jakiś rodzaj przyjemności czytelniczej, ale też które pokazują nam genealogię problemów, z którymi my się borykamy, czyli skąd się to wzięło, dlaczego jest tak, jak jest, prawda? Trzymam się takiego W pustyni i w puszczy, bo to jest niezwykle poręczny tekst. Jeśli tam jest scena, jak Państwo pamiętają, kiedy Staś uwalnia dwoje niewolników, jeden nazywa się Kali i ma towarzyszkę, dziewczynkę, której imienia nie znamy. I Staś mówi do Nel, nazwij ją Mea. A Mea po łacinie znaczy moja. I wystarczy w klasie zadać pytanie, dlaczego Staś nie pyta, jak ta dziewczynka ma na imię? Słuchaj, jakie jest twoje plemienne imię? Tylko nadaje jej imię, które jest zaimkiem dzierżawczym, które wskazuje, że ona będzie teraz należeć do Nel. Czyli była niewolnicą Arabów, została uwolniona przez naszych bohaterów, a następnie podarowana przyjaciółce Stasia. Oczywiście to niewolnictwo jest bez bicia, bez okrucieństwa, ale w dalszym ciągu jest tam coś niepokojącego, prawda, w tym geście. I kiedy czytamy to z dziećmi czy z młodzieżą, to ćwiczymy ich w pewnej takiej wrażliwości na krzywdę, która zaczyna się od rzeczy bardzo niewinnych, jak choćby od użycia języka właśnie, od nazwy, od przezwania. To jest bezcenne.
Panie profesorze, dwie rzeczy na koniec. Po pierwsze, w jaki sposób Wiedźmin może mieć wpływ na wynik wyborów?
<laughs> Nie wiem, czy na wynik wyborów, ale na pewno na PKB, jak kończę swój tekst, który jest trochę takim tekstem ekshibicjonistycznym, bo przyznaję się do swoich dziecięcych czy takich eskapistycznych skłonności lekturowych, no bo jestem wielbicielem, żadna to tajemnica seriali, ale jestem też wielbicielem fantasy czy cyklu o Wiedźminie. No i fenomen, jestem wdzięczny tej literaturze i tej sztuce filmowej, dlatego że ona rozpowszechnia siłę i działanie literatury. Te setki tysięcy czy miliony sprzedanych książek tworzą nam czytelników, którzy, jak praktyka pokazuje, nie pozostaną już zawsze przy Wiedźminie czy przed jednym gatunku, tylko spróbują czegoś innego i dzięki temu zapewniają trwanie temu niezwykłemu wynalazkowi naszego gatunku, jakim jest zdolność tworzenia fikcji.
Czytać, dużo czytać, tytuł pana najnowszej książki. Jest jakaś złota rada, jak rzeczywiście dużo i jeszcze więcej czytać. Jesteśmy na Śląsku, to ja sobie ten swój stos wstydu nazwałem hałdami wstydu i ostatnio rozmawialiśmy z Filipem Łobodzińskim i on tak zamyślił się i powiedział: ja nie przeczytam w życiu wszystkich książek, które mam w mieszkaniu, a cały czas przychodzą nowe. Jak czytać więcej, z czego zrezygnować dla czytania i jak selekcjonować?
Nie ma na to dobrej odpowiedzi. Trzeba od razu sobie powiedzieć jasno, że nie tylko nie przeczytamy wszystkich książek, które są w naszym zasięgu, nie przeczytamy nawet drobnej części. Ja kiedyś próbowałem to liczyć. Wyszło mi, że przy dość intensywnym czytaniu, takim jak ja czytam w tej chwili, a czytamy coraz mniej książek, nie dlatego, żebyśmy przestali czytać, ale czytamy bardzo mnóstwo treści za sprawą naszych internetowych rozmaitych urządzeń. No więc to jest mniej więcej 10 tysięcy książek. Tak sobie obliczyłem, że być może przeczytam. No ale 10 tysięcy książek to jest nic, to jest, nie wiem, 1/3, 1/4 produkcji rocznej w Polsce. A cóż dopiero mówić o całym rynku światowym. Więc tu od razu popadamy we frustrację i to zostawmy wstyd. To nawet gdybyśmy nic innego nie robili, tylko czytali, nie jesteśmy w stanie temu sprostać. Przez pewien czas moim zdaniem trzeba jednak czytać to, co czytali inni, czyli przed nami. Czyli ja bym jednak był za tym, żeby do 30 starać się przeczytać trochę klasyki, tych tak zwanych ważnych czy wielkich książek, bo to w większości wypadków nie jest czas stracony. Czy jednak tego Manna, Szekspira i Dostojewskiego i jeszcze paru innych, których można znaleźć w rozmaitych spisach lektur, bym przeczytał. No a potem to już bym szukał to, czego chcemy, co nasz umysł i ciało lubi najbardziej, co daje nam i przyjemność, i pożytek, dzięki czemu lepiej myślimy o świecie, bardziej różnorodnie, z innych punktów widzenia niż tylko swój własny, no i które są dobrze napisane, bo dzięki temu też lepiej mówimy.
I nie mogę sobie odmówić, żeby na koniec jeszcze poruszyć wątek pana młodości, pana studiów, kiedy, tak jak pisze pan w książce, dorabiał pan jako stróż nocny w czasach studenckich. Tak paradoksalnie tęskni pan trochę za tym czasem, kiedy miał pan po prostu dużo czasu wtedy na przykład na czytanie Tygodnika Powszechnego, a teraz w tej pracy zawodowej to jest wiele innych rzeczy do robienia niż usiąść i czytać.
Aż tak bardzo za tym nie tęsknię. Baza Sosnowiec-Niwka, gdzie nocami pilnowałem koparek i wywrotek i innego ciężkiego sprzętu drogowego, to nie było najlepsze miejsce do czytania, ale rzeczywiście sporo książek tam przeczytałem. Czasu miałem, no jak to w nocy, na pewno więcej niż teraz. Natomiast ja lubię nasz czas, nasze czasy. Mam na myśli ostatnią dekadę czy dwie, jeśli chodzi o swobodny dostęp do czytania. I znowu, nie mówię tylko w naszym pokoleniu, ale patrząc na historię świata, nigdy człowiek niedysponujący jakimiś wielkimi środkami finansowymi nie miał tak swobodnego dostępu do dóbr kultury jak w tej chwili. I nie myślę tylko o literaturze, ale o malarstwie, kinie i wszelkich formach sztuki. To jest coś nieprawdopodobnie wspaniałego. Oczywiście cierpimy na melancholię nadmiaru, bo tego jest tyle i uświadamiamy sobie, że możemy odwiedzić muzea, prawda, i przeczytać właściwie każdą książkę, jaką się nam zamarzy. Ale ja jestem jednak za wolnością i swobodą wyboru i mnie te nasze czasy się pod tym względem podobają.
I teraz już naprawdę na koniec, bo co chwilę przychodzą mi nowe wątki. Według pana w którym kierunku powinniśmy spoglądać, jeżeli chodzi o tegoroczną literacką Nagrodę Nobla? Czy niezbadane są wyroki Akademii i wszelakie przewidywania to możemy do hasioka wyrzucić?
No ja tylko raz przewidziałem Nagrodę Nobla i to są na to świadectwa, ponieważ było to spotkanie podobne jak to, które prowadzimy w tej chwili. Rozmawialiśmy o książkach w Poznaniu i jako że to był październik, no to ostatnim pytaniem pytającego było, żeby uczestnicy rozmowy zaryzykowali i powiedzieli, kto wygra Nagrodę Nobla. Ja byłem jedynym, który wskazał na Boba Dylana i Dylan dostał za 2 tygodnie Nagrodę Nobla. Byłem zły na siebie, bo bukmacherzy płacili wtedy 1 do 16, więc byłbym zamożnym człowiekiem, gdybym postawił na Dylana. No ale Nagroda Nobla to są zaskoczenia. Ta nagroda, o której rozmawiamy, była niezwykłym zaskoczeniem, ten werdykt. Anne Ernaux, która dostała za Nagrodę Nobla niedawno, była dla mnie zaskoczeniem, ale też wielką radością, muszę powiedzieć, więc chciałbym się podobnie radośnie zdziwić w tym przypadku, ale nie mam tym razem żadnego typu.
A gdybym panu powiedział takie nazwisko jak Murakami?
No to ono jest dość prawdopodobne, bo ona na stole leży już, prawda, od długiego czasu.
Są takie nagrody, które by się chciało mieć, a które chciałoby, żeby zostały przyznane, chciałoby się, żeby zostały przyznane, ale to się już raczej nie stanie. Mam na myśli przede wszystkim Sebalda. Dla mnie to jest jeden z tych wielkich klasyków współczesności, którego podziwiam i który był dla mnie olśnieniem, którego się nie spodziewałem, że znajdę pisarza, który zrobi na mnie wrażenie tak, jak robił kiedyś Kafka czy Dostojewski.
Już naprawdę jedno nazwisko, które powinno dostać Nobla, a nie dostało. U mnie to jest zdecydowanie Amos Oz.
Zgadzam się, tak. Amos Oz i nieżyjący Sebald, który już nie dostanie, to byłyby dwa nazwiska, które my byśmy na pewno podrzucili Komitetowi Noblowskiemu.